Swoją przygodę z kalisteniką, street workoutem i ogólnie treningiem siłowym zacząłem, kiedy miałem mniej więcej 15 lat i pamiętam, że jednym z powodów, dlaczego w ogóle zacząłem trenować, była moja sylwetka, ponieważ byłem chłopakiem raczej późno dojrzewającym i po prostu mając 15 lat byłem nadal niską osobą i też po prostu <laughs> wyglądałem jak anorektyk. No i też wiązało się to z tym, że miałem dosyć mało siły fizycznej. Kiedyś pamiętam, przegrałem siłowanie na rękę z dziewczyną, no i jakoś tak po tej sytuacji pomyślałem sobie, że no fajnie by było zacząć ćwiczyć i zacząć po prostu lepiej wyglądać. I wtedy właśnie jakoś tam na horyzoncie pojawiła się kalistenika i pomyślałem sobie, że to jest ten dobry kierunek, żeby zacząć ćwiczyć w ten sposób jeszcze ciężarami. Wtedy się nie interesowałem, ale kalistenika dała mi naprawdę bardzo dobrą bazę. I w tym filmie właśnie chciałbym się podzielić swoim doświadczeniem i dać Wam kilka takich praktycznych rad, w jaki sposób Wy możecie zbudować atletyczną, muskularną sylwetkę, szczególnie jeśli jesteście właśnie osobami szczupłymi, które niewiele ważą, które nie mają masy mięśniowej. I chciałbym Was też tutaj tak trochę nakierować i pokazać, że ta właśnie Wasza niska masa mięśniowa, niski poziom tkanki tłuszczowej to w sumie jest trochę dla Was na korzyść. Zapraszam do oglądania. Teraz widzicie, jak wyglądałem mając 15 lat. Zawsze liczę, że mniej więcej od tego wieku zacząłem trenować kalistenikę. Byłem też osobą raczej późno dojrzewającą i dlatego moja sylwetka nie prezentowała się zbyt dobrze. Byłem też dosyć niski, no i masy mięśniowej miałem po prostu mało. Na początku zacząłem oczywiście od takich klasycznych ćwiczeń jak podciąganie na drążku, jak dipy, pompki. Nie trenowałem z żadnym konkretnym planem treningowym, ale jakieś efekty już były widoczne. Tutaj widzicie zdjęcie już z fajnie zarysowanymi mięśniami grzbietu. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że o, co to za mięśnie, tam weź zmasuj i tak dalej. No wiadomo, ale tutaj na tym zdjęciu mam gdzieś jakieś 15-16 lat, więc możecie sobie wyobrażać, że jak na ten moment i tak byłem podjarany już tą sylwetką. I w pewnym momencie bardziej zainteresowałem się też elementami street workoutowymi i oczywiście równolegle też katowałem nadal bazę, ale zacząłem się wzmacniać pod front levera, pod stanie na rękach, robiłem sobie jakieś różne tego typu ćwiczenia, no i tak sobie trenowałem i mniej więcej tutaj widzicie teraz film, jak mam gdzieś 17 lat i już ta sylwetka jest nie najgorsza, oczywiście jak na mój wiek. I teraz taka porada bardziej dla osób młodszych, ponieważ wiem, że też takie osoby oglądają ten mój kanał. A więc jeśli masz mniej więcej takie 13, 14, może 15 lat lub nawet jeszcze jesteś przed 18, to właśnie ten okres nastoletni u Ciebie mniej więcej od 14 roku życia, oczywiście u każdej osoby jest to trochę inaczej, ponieważ dojrzewamy, no właśnie inaczej, to ten moment jest bardzo dobrą chwilą, żeby zacząć trenować siłowo.
Z tego względu, że mniej więcej po tym skoku pokwitaniowym następuje taka faza, kiedy jesteś bardzo dobrze podatny na wszelkie bodźce treningowe, takie związane z rozwojem siły, czyli czy to właśnie kalistenika, czy to siłownia, to tutaj ten progres będzie naprawdę leciał kosmicznie szybko. I nie chodzi o to, że za 2 lata będziesz wyglądał już jak Arnold Schwarzenegger albo Sam Sulek, tym bardziej, że no mam nadzieję planujesz być naturalem, tylko chodzi po prostu o to, że w tym wieku mniej więcej 14-15 lat lepiej to wszystko będzie na ciebie działać niż na przykład w porównaniu jak miałeś 10 lat. Wtedy progres będziesz czynił znacznie szybszy. I naprawdę to jest bardzo ważna porada, zachęcam do takiego długoterminowego myślenia, czyli nawet jak masz te 15 lat, to nie myśl o tym, że a za rok na przykład nauczę się plancha, a za rok to będę wyglądał tak i tak, tylko pomyśl, że skoro już zacząłeś trenować i już na przykład w wieku 15 lat potrafisz podciągnąć się na przykład 10 razy na drążku, co jest już moim zdaniem naprawdę dobrym wynikiem. Jeśli nie potrafisz jeszcze, to też to jest w Twoim zasięgu bez problemu, jeśli oczywiście będziesz regularnie trenować, ale pomyśl sobie, jak będziesz wyglądał, co będziesz potrafił na przykład za 5, za 6 lat, jak będziesz miał 20, 21 lat, a przecież to ten wiek właśnie, gdzieś początek dwudziestki, to jest właśnie najlepszy okres dla Ciebie pod względem treningu siłowego. Jeśli będziesz miał tak solidne fundamenty, kiedy zacząłeś trenować od 15 roku życia, to tylko pomyśl sobie, jak bardzo dobrze będziesz wyglądał i jak będziesz sprawny właśnie za te 5-6 lat. Tak więc myśl długoterminowo. Jeśli jesteś osobą początkującą, to kilka ważnych informacji dla Ciebie, a mianowicie od 26 maja do 1 czerwca rusza sprzedaż mojego systemu treningowego dla osób początkujących. System będzie dostępny właśnie do kupienia tylko przez ten tydzień, a jeśli zapiszesz się na listę oczekującą, to wtedy będziesz mógł dołączyć już 24 maja i to jeszcze po cenie promocyjnej. I taki bonus, jeśli dołączysz do tej listy, to od razu dostaniesz też za darmo kompletny poradnik do L-sita, tak więc myślę, że naprawdę warto. No i spiesz się, ponieważ to już za tydzień. Muszę też przyznać, że dosyć duży progres poczułem pod względem definicji mięśni, masy mięśniowej i ogólnie zwiększenia też ogólnej masy ciała. To taki progres poczułem też, kiedy zacząłem suplementować sobie kreatynę. Pamiętam, że przed suplementacją ważyłem mniej więcej 68 kg. Po kilku miesiącach treningów pamiętam, że już ustabilizowała mi się ta waga na poziomie 72-73 kg. Obecnie, zależnie od pory dnia, oczywiście ważę gdzieś tak mniej więcej 74, 75, czasami 76 kg i w tej wadze czuję się po prostu świetnie. Jest to dobra waga, której się trzymam i nadal progresuję siłowo w ćwiczeniach, na których mi zależy. Tak więc, no, jeśli jesteś osobą pełnoletnią, ponieważ nie wiem, jak to jest teraz, ale chyba właśnie suplementować można kreatynę, jak już jest się pełnoletnim, aczkolwiek wiadomo, jak to wygląda w praktyce, ale tutaj na pewno ten suplement mogę polecić, ponieważ jest on przebadany, bezpieczny i da dla Ciebie naprawdę super efekty. No i najlepsze dopiero przed nami, ponieważ tak naprawdę tę sylwetkę, którą teraz mam i z której jestem naprawdę zadowolony, jak wyglądam, no to zbudowałem nie tylko na ćwiczeniach z własną masą ciała, ponieważ musisz wiedzieć, że od robienia front levera czy od robienia plancha, jasne, zbudujesz mięśnie duże i tak dalej, ale do jeszcze większej masy mięśniowej potrzebujesz naprawdę wielu lat treningów i jeśli zależy Ci na jednocześnie sile w elementach, jednocześnie na fajnej sylwetce, to polecam Ci jakoś to połączyć sobie z siłownią. Ja takie też podejście przyjąłem, w związku z tym, że zainteresowałem się dosyć mocno streetliftingiem, czyli podciąganiem i dipem z ciężarem. I nieraz już wspominałem w moich filmach, bardzo, bardzo polecam dipy i podciąganie z ciężarem. Dla mnie to był absolutny game changer. Kiedy zacząłem właśnie w ten sposób trenować, to właśnie wtedy uczyniłem ogromny progres sylwetkowy. Moje ogólnie ramiona urosły, barki, tricepsy, no ogólnie po prostu obwodowo moje ramiona się zwiększyły wizualnie, ale też przybyło mi bardzo dużo siły, ponieważ pamiętam, że trenując kalistenikę, kiedy pierwszy raz poszedłem sprawdzać sobie maksy, to w dipie miałem chyba 55 kg. To był właśnie ten trening, który widzicie teraz na siłowni, kiedy sprawdzałem te maksy. W podciąganiu to było 40 kg, nawet mam to powtórzenie nagrane. I potem po mniej więcej roku treningów, kiedy regularnie trenowałem te dipy i podciąganie, to mój 1 cm na podciąganie wyniósł 65 kg, więc dołożyłem 25 kg przez ten trening. To jest naprawdę fajny wynik. Wiadomo, że ludzie biorą lepsze wyniki w porównaniu do mojej wagi i tak dalej. Niektóre nawet osoby lżejsze, znam jedną taką osobę, lżejsza osoba ode mnie, a bierze więcej w podciąganiu ciężaru, tak samo zresztą w dipie, więc nie uważam się tutaj za osobę bardzo jakoś zaawansowaną w tych elementach. Jeszcze dużo mam do poprawy, dużo do nauki, dużo do wzmocnienia, co nie zmienia faktu, że sprogresowałem tego ciężaru naprawdę dużo, 25 kg w podciąganiu i w dipie z tych 55 kg obecnie mój maks wynosi 80 kg. Więc jest to też bardzo fajny progres. I tak bardzo dużo siły złapałem, trenując te dwa elementy, że zawsze jeśli komuś mam polecić tylko dwa ćwiczenia tak naprawdę na górne partie ciała, to zawsze będę mówił dip z ciężarem i podciąganie z ciężarem i tak naprawdę nic więcej nie potrzebujesz, żeby zbudować harmonijną sylwetkę górnych partii ciała i jednocześnie być bardzo, bardzo silnym, ponieważ niewiele osób jest silnych w podciąganiu na tyle, żeby na przykład podciągnąć prawie masę swojego ciała albo 80% masy swojego ciała.
A taka siła da Ci nieskończone praktycznie możliwości na siłowni i pod jakieś tam inne nawet sporty, jeśli chcesz coś trenować innego, ponieważ silne mięśnie grzbietu, no to jest po prostu podstawa. I może jeszcze dam taką wskazówkę odnośnie diety. Czasami ludzie się mnie pytają właśnie, jaką stosuję dietę i tak dalej, że utrzymuję niski poziom tkanki tłuszczowej cały czas. Teraz mój poziom, jak niedawno sobie sprawdzałem, wynosił gdzieś między tak 7 a 9%. Ta maszyna też trochę, na której sprawdzałem ten pomiar, wariowała. Nie sprawdzała go dokładnie, te wyniki były różne, ale powiedzmy, że takie 7% gdzieś tego body fatu mam. No i tak naprawdę jedyne, co mogę polecić, szczególnie właśnie osobom młodszym oglądającym ten kanał, które jeszcze są szczupłe i nie mają jakoś tam tej dużo masy mięśniowej, to mogę polecić po prostu skupić się na tym, żeby zdrowo się odżywiać. Czyli nie jest to aż tak ważne, żeby liczyć te kalorie i tak dalej. Wiadomo, że jak jesteś w wieku szkolnym, to jeszcze nie ma tak naprawdę na to czasu. Jasne, możesz to sobie jakoś tam stopniować, ale najważniejsza rzecz to po prostu odżywiać się zdrowo. Jeśli jesteś osobą szczupłą, to starać się jeść po prostu dużo i zdrowo, bo wtedy będziesz lepiej budował masę mięśniową. Wracając jeszcze do podciągania z ciężarem i do dipów z ciężarem, oczywiście na początku polecam zbudować sobie bazę, no i potrafić wykonać te elementy bez ciężaru, to wiadomo, że to jest podstawa, ale potem pod bardziej budowę siły polecam Wam takie niskie zakresy powtórzeń z dosyć dużym dla Was oczywiście ciężarem. Ja wykonywałem sobie zarówno podciągania, jak i dipów przez długi czas 3 serie po 5 powtórzeń, były to zawsze wymagające powtórzenia, krótkie dosyć serie, ale przez to budowałem dużo siły, no i też masy mięśniowej, pomimo że to jest zakres powtórzeń taki bardziej pod budowę siły, ale przez to też, że wcześniej nie wykonywałem tych ćwiczeń i nie byłem tak do nich przyzwyczajony właśnie pod dipy i podciąganie, ale konkretnie z ciężarem i pod takie zakresy, to to spowodowało, że zbudowałem zarówno masę mięśniową, jak i zwiększyłem swoją siłę. I jeszcze raz przypominam o możliwości odebrania poradnika do L-sita, czyli podstawowego kalistenicznego elementu. Link w opisie filmu. Dzięki za obejrzenie, zostaw suba i do usłyszenia.